Witam. Z tej strony Wiktor z MyWrestling. Dzisiaj w formie szybkich newsów powiem co nieco o przyszłości Undertakera w W W E. Zapraszam. The Undertaker został zarezerwowany na event Starrcast, co nie spodobało się prezesowi W W E. Wydarzenie organizowane przez osobę, która jest powiązana z All Elite Wrestling, nie spodobało się Vince'owi McMahonowi. Jakiś czas temu oficjele W W E zdecydowali się na podpisanie kontraktu z Undertakerem. Ta sytuacja nieco przytoczyła umarlaka, mimo iż otrzymał bardzo korzystną ofertę finansową. Głównym problemem Takera była kontrola jego aktywności poza W W E. Portal The Wrestling Observer ujawnił, że uczestnik tegorocznej WrestleManii podpisał piętnastoletnią umowę z W W E, która będzie obowiązywać do ukończenia siedemdziesiątego roku życia. Taker ma pięćdziesiąt pięć lat, więc przed nim piętnaście lat owocnej współpracy, która trwa nadzwyczaj długo. Prezes W W E zabronił też Kurtowi Angle występu na Starrcast. Jak wiadomo, w ostatnim czasie Kurt pożegnał się z firmą w ramach cięć budżetu, więc teraz może sam decydować za siebie. Plan jest taki, że Taker pozostanie w W W E przez co najmniej piętnaście lat, a plotki dotyczące jego przenosin do A E W są tylko plotkami. Z pewnych powodów związanych z panującą pandemią koronawirusa, Taker zdecydował się na kontynuowanie swojej kariery wrestlingowej. W najnowszej odsłonie The Wrestling Radio zauważono, że Deadman zarobił bardzo wielkie pieniądze, jednak nikt nie patrzy na jego wydatki oraz sprawy sądowe, z którymi w przeszłości miał do czynienia. Taker przez lata był osobą, która spotykała się ze złymi doświadczeniami biznesowymi. Przez swoje inwestycje utracił też sporo majątku. Ta sytuacja nieco zmusiła go do powrotu na ring. The Phenom powrócił do wrestlingu, dzięki czemu mogliśmy obejrzeć jego niesamowitą walkę z A J Stylesem podczas WrestleMania trzydziestej szóstej. Kluczowym powodem decyzji The Undertakera są problemy finansowe. O tym się nie mówi, ponieważ w przeszłości zarobił dużo gotówki. Dzięki temu, że wrestlerzy w tych czasach zarabiają więcej niż kiedykolwiek. Miał także problemy. Złe inwestycje oraz rozwody wpłynęły na kiepską sytuację finansową Takera. The Undertaker jest osobą, która dobrze spisuje się w kilku pojedynkach, ma ograniczoną ilość występów ze względu na podeszły wiek. Mimo wszystko niemalże w każdym z nich zmaga się z urazem. Kiedy otrzymuje zielone światło od lekarzy W W E, kontaktuje się z nim sam Vince McMahon i panowie ustalają datę kolejnego występu. Tak działa ostatnio kariera Undertakera. Wydaje się on być też w bardzo dobrej dyspozycji, więc na pewno w najbliższym czasie zawita do telewizji W W E. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca tego filmu. Zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i zaznaczcie dzwoneczek. Będzie mi bardzo miło. To wszystko na dzisiaj. Peace.